Eksperymentuj tak, aby ewentualne niepowodzenie eksperymentu cię nie zabiło. Nie zabiło ani fizycznie, ani psychicznie, ani ekonomicznie. A tak w ogóle to jako początkujący eksperymentator, pozbywający się kajdanów społecznych, możesz zacząć w sumie od małych rzeczy. Na przykład ubierz się raz tak, jak naprawdę chcesz, a nie tak, jak w cudzysłowie wypada. Albo powiedz coś, co myślisz, nawet jeśli nie wszystkim się to spodoba, albo na przykład odmów robienia rzeczy, które ci nie pasują. I to odmów bez tłumaczenia się. Możesz też spędzić na przykład jeden dzień bez social mediów, albo spędź jedną godzinę na robieniu czegoś tylko dla siebie i to nie produktywnie, nie w cudzysłowie rozwojowo, tylko dla twojej czystej przyjemności. A jak już jesteś bardzo odważny, to spróbuj spędzić cały dzień w ciągu tygodnia pracy z telefonem w trybie samolotowym. To z trybem samolotowym może wydawać ci się drobiazgiem, ale znam osobę, dla której zrobienie tego to była prawdziwa rewolucja. To są pozornie drobne posunięcia, ale wiesz, co one robią? Przesuwają środek ciężkości z życia pod dyktando innych ludzi w kierunku życia według twoich zasad i według twoich potrzeb.